Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym domowym treningu. Dzisiaj specjalnie dla Was przygotowałyśmy trening interwałowy z elementami taekwondo dla osób zaawansowanych. Przed tym treningiem pamiętajcie o rozgrzewce, polecamy trening cardio z naszych odcinków oraz stretching po całych ćwiczeniach. Ok.
Każde ćwiczenie będziemy wykonywały 30 sekund, a pomiędzy będą 15-sekundowe przerwy.
Oczywiście, dla pełnego efektu możecie wykonać ten trening dwa razy. Ok. Przed każdym ćwiczeniem będę pokazywała, co robimy. Pierwsze ćwiczenie będzie to zwykły pajacyk w szybkim tempie. Uwaga, start! I 30 sekund. Będziemy słyszeć sygnał końcowy, po czym będzie 15-sekundowa przerwa. I demonstracja kolejnego ćwiczenia. Mocno. Pracują nogi, ręce wysoko. Łączą się na górze. Jeszcze trochę. Damy radę.
A dopiero początek. <laughs>
Okej. Rozluźniamy całe ciało. Można się napić wody. Mamy jeszcze około 10 sekund. Następne ćwiczenie będzie to wysoki skip A. Okej. Przy następnym ćwiczeniu przeniesiemy sobie wodę bliżej, żeby się napić. Ok, uwaga. Start! Skip A wysoko. W takim tempie. Jeżeli czujesz, że możesz więcej, przyspiesz. Najważniejsze wysoko kolana. Kicamy, kicamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I spalamy. Jeszcze trochę.
Spalamy to, co zjadłyśmy na święta.
Uwaga. Ostatnie sekundy. Okej. Odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie. Patrzcie uważnie. Wspięcie na palce, wysoko łydki. Przysiad. Raz, dwa, trzy, cztery. I wspięcie. Uwaga. Start. Wspięcie, przysiad. I dół. Góra. I dół. Dobrze. Ja już mam zadyszkę.
Wykonujcie to we własnym tempie, najlepiej w naszym.
We własnym, ale najlepiej
Uwaga, ostatnie sekundy! Jeszcze jedno. Okej. Najlepiej w własnym, naszym tempie, ale jak nie dajesz rady, to rób wolniej. Okay. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do podporu. Tyłem, ręce przy pośladkach, wysoko nogi i
opuszczamy pięty.
Opuszczamy pięty, dziękuję. Zadyszkę, uwaga. Do góry nogi, start. Raz. Nogi wracają do poziomu. Muszę trochę mniej gadać, bo nie mam jak oddychać. Trzeba się skupić na napiętych mięśniach. Jeszcze trochę. Nie odbijamy się. Uwaga. Ostatnie sekundy. 3, 2 i 1. Ok. Zostajemy w podporze. I kolejne ćwiczenie. Ręce za głową i skośne. Łokieć, kolano. I zaczynamy. Let's go. Raz. Trzymaj tempo. Trzymajcie. Panie i panowie. Oddychamy. Wydech. A.
Parzy.
Parzy. O. Jeszcze trochę. Uwaga. 3, 2, 1. Ok. Wstajemy, rozluźniamy. I pokazuję kolejne ćwiczenie. Pół przysiad i kolano do góry. Ok. Dwa wdechy. Ręce. I uwaga. Pół przysiad. Góra. Pół przysiad. Góra. Pół przysiad. Góra. Pół przysiad. Góra. Ręce pracują. W dół. Z przodu. W dół. Z przodu. W dół. Z przodu. Jeszcze. Jeszcze trochę. To tylko 30 sekund.
A ja czuję, że jestem coraz cięższa.
Uwaga. Okay.
Kolejne ćwiczenie. W wypadzie noga ugięta, wykroczna, druga na palcach. Ręka jest motorem napędowym i mocne przyciąganie kolana do klatki piersiowej. Pochylony tułów. Uwaga! Start! Jedna noga. Ciągniemy ręką. Ręka pracuje. Jak w biegu. Raz, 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 raz. Odbijamy mocno od palcy. Można się podeprzeć na nodze wykrocznej. Albo dwiema rękoma. Hop, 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 hop.
Tak łatwo.
Jeszcze. Już zaczyna mi się czoło pocić. Uwaga, 3, 2, 1. I druga noga. Ta sama. O, woda. Ok. Drugi raz to samo. Lewa noga, druga. Uwaga, hop. Raz. Emila jest twarda zawodniczka, bo bez wody. Dobrze. Mocno. Spalamy i wzmacniamy. Odbijaj od palcy, nie napięcie. Jeszcze. Jeszcze trochę. 3, 2, 1. I... O, będzie mój ulubiony sygnał. Okej. Kolejne ćwiczenie. Noga mocno ugięta, druga wyprostowana. Ciągniemy w górę skos. Mocno i ściągamy łokieć, kolano. Hop. Likwidujemy boczki. Uwaga.
McDonald's po świętach.
Przygotujemy <laughs> się. Uwaga, start. Raz, dwa, trzy. Ciężar ciała przeniesie na nogę ugiętą. Ta, która nie pracuje w tym momencie. Oddech. Jeszcze. Czuję, jak boczki się chowają. 4, 3, 2, 1.
Coraz dłuższe te 30 sekund.
I pozycja na drugą nogę. Przygotowujemy się. Uwaga, start! Raz.
Jeszcze trochę, już mniej niż połowa. Uwaga. Zegarek się chyba zaciął. <laughs> Jeszcze, jeszcze! 4, 3, 2, 1.
O!
Ok. To było najdłuższe ćwiczenie. Ok. Lecimy. Grzbieciki. Kładziemy się trochę oddechu. Ramiona skrzydełka. Nogi raz wraz z ramionami do góry. Wzmacniamy cały grzbiet. Uwaga. Start. Hop, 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 hop. Nogi proste, napięte. Czujemy w grzbiecie. Patrzymy w podłogę. Nie zadzieramy głowy. Oddychamy. Jeszcze trochę. Trzymamy. Tempo trzymamy. Ha. I przedostatnie ćwiczenie. Przedostatnie. Patrzcie uważnie. Podnosimy lewą nogę do góry, prawą kopnięcie i przeskok jak skip A. Druga noga kopnięcie. Ułatwiona wersja. Kolano, kopnięcie i zwykły skip A. Cały czas na tą samą stronę 30 sekund. Uwaga. Start. Kolano, kopnięcie, hop, kolano, kopnięcie, hop, kolano, kopnięcie, hop. U nas to się nazywa tio apnopiciaki. Hop.
Oj.
Hop. Może się pomylić. Oczywiście. Raz, kopnięcie, hop, raz, kopnięcie. Jeszcze trochę. Raz, kopnięcie, hop, raz, kopnięcie, hop. I ostatnie raz, kopnięcie. O, super. I to samo na drugą nogę. Łyka wody.
Ja to coś poproszę.
Odpoczywamy, przygotowujemy się. Uwaga. Start. Prawa, kopnięcie, hop, prawa, kopnięcie, hop, prawa, kopnięcie, hop. Dobrze. Coś się przybliżę do ciebie. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, hop. Ostatnie.
Super.
Ale to jeszcze nie koniec.
Super. I ostatnie ćwiczenie. Ostatnie. Podpór przodem. Nisko pośladki. Przechodzimy na przedramiona i wznosimy się do podporu przodem. Raz na jedną rękę, raz na drugą. Aby pracowały symetrycznie mięśnie. Dobra, wdech. Wydech. Wdech. I wydech.
Taka dłuższa ta przerwa.
Ok. Dobra, przeostatnie może być. Uwaga do góry. Uwaga, start. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Dwa. Trzymamy, trzymamy. Ostatnie. Pomyśl, że to ostatnie. I będziesz najszczęśliwszą osobą na świecie. O! O! Uwaga, ostatnie. O! Dobra, jeszcze jedno.
O, jak dobrze.
Dzwonek nas wyprzedził. Super.
Bardzo Wam dziękujemy za wspólny trening i wspólny pot. Pamiętajcie, dziewczyny, o stretchingu. Odsyłamy Was do filmiku ze stretchingiem numer 1 i numer 2.
I numer 2. Też się przyda. Do zobaczenia w przyszły czwartek i życzymy miłego tygodnia.
Cześć!